Trening siłowy to klucz dla osiągnięcia pełnej sprawności i zdrowotności ciała. Jeśli nie trenujesz siłowo, to nigdy nie osiągniesz pełnego potencjału, zarówno tego zdrowotnego, jak i sportowego. A więc dzisiejszy filmik przedstawi Ci praktyczne, eksperckie porady na temat treningu siłowego, tak żebyś mógł swoją przygodę z tego rodzaju treningiem rozpocząć jak najlepiej i jak najbezpieczniej. Zanim zagłębimy się w aspekty praktyczne, musimy stworzyć sobie szybki fundament teoretyczny. Po pierwsze, trening siłowy obejmuje wykonywanie ćwiczeń, których głównym celem jest zwiększenie siły i mocy mięśniowej. To tylko dwa z wielu celów, które możesz kształtować poprzez trening siłowy, ale dzisiejszy filmik nie jest poświęcony zaletom treningu siłowego, więc nie będziemy na ten element przeznaczać niepotrzebnie czasu. Podstawową zasadą treningu siłowego jest progresywne przeciążenie. O czym mówi ta zasada? Ano o tym, że musisz stopniowo zwiększać wymagania stawiane twoim mięśniom, twojemu ciału. Nie możesz robić tego samego i oczekiwać innych rezultatów. A więc w procesie treningowym kluczowe jest dążenie do wcześniej wspomnianego progresywnego przeciążenia, czyli konsekwentne stawianie mięśniom wyzwań w postaci większych obciążeń, większej liczby powtórzeń, większej ilości serii, jakiejkolwiek metody progresji. I na ten temat jest masa badań, które potwierdzają fakt, że progresywne przeciążenie jest kluczowe w kontekście promowania przyrostów siły oraz hipertrofii. I w sumie jeśli jesteś początkującym, to jest najważniejsza dla ciebie zasada. Dążenie do progresywnego przeciążenia jest tym, co ci pomoże, nawet jeśli niewiele wiesz o pozostałych aspektach treningu. Okej, skoro jesteś świadomy bądź świadoma tego, jak ważne jest progresywne przeciążenie, przejdziemy sobie dalej. Żeby do tego progresywnego przeciążenia podejść z głową, musimy rozpisać sobie plan treningowy. Planowanie oraz monitoring Twojego programu treningowego to klucz w kroku optymalizacji wyników sportowych. Krokiem numer jeden do ułożenia planu treningowego będzie określenie jasnego oraz realistycznego celu. I nie ma większego znaczenia, jaki cel sobie wybierzesz. Czy to jest budowa masy mięśniowej, czy to jest poprawa siły, czy to jest uzyskanie twojego pierwszego podciągnięcia. A więc wybierz swój cel patrząc na swoje ciało niejako z boku. Zobacz, w czym jesteś słaby bądź słaba, czego ci brakuje, nad czym chcesz popracować, co chcesz poprawić. A może trenujesz jakąś dyscyplinę i trening siłowy jest tylko dodatkiem w celu poprawy twojego performance'u sportowego. Także ustalenie realistycznego, prostego, jasnego celu jest kluczowe dla dalszej efektywności programu treningowego. Jeśli nie wiesz, w którą stronę chcesz iść, to równie dobrze możesz wylądować na Podlasiu.
Emotional damage.
I z drugiej strony, mając jasno określony cel, łatwiej jest wytrwać, łatwiej jest utrzymać motywację, determinację, dyscyplinę w tym działaniu. A więc krok pierwszy dla Twojego programu treningowego to jest wybranie celu. Następnym krokiem będzie określenie częstotliwości, intensywności i objętości treningowej. Zobacz, ziomek, musisz wziąć pod uwagę fakt, ile rzeczywiście jesteś w stanie czasu poświęcić na trening. Weź pod uwagę również swój obecny level fitness, swój poziom sprawności oraz zdolność do regeneracji. I u każdego ta sprawa może wyglądać inaczej, dlatego tak ważna jest indywidualizacja treningu.
To znaczy, że przeanalizuj swój tydzień, zerknij w grafik, jak to wygląda i rzeczywiście ustal, ile możesz czasu przeznaczyć na trening. I myślę, że każdy z nas jest w stanie wygospodarować godzinę, półtorej, dwa, trzy razy w tygodniu. Jeśli powiesz, że nie, to jak dla mnie jest to tylko i wyłącznie kwestia priorytetów. A więc za taką minimalną, efektywną dawkę uznajemy dwie jednostki treningu siłowego w tygodniu. Badania z dwa tysiące piątego i dwa tysiące trzeciego roku sugerują, że trening każdej grupy mięśniowej od dwóch do trzech razy w tygodniu jest bardzo skutecznym punktem wyjścia dla osób początkujących. Skoro masz już ustalony cel treningowy oraz wiesz, ile czasu możesz poświęcić na trening, to na tej podstawie możemy dobrać nasze narzędzie treningowe, czyli nic innego jak ćwiczenia. Z racji, że jesteś osobą początkującą i ważna uwaga, początkującą w kontekście treningu siłowego, bo możesz być maratończykiem z dwudziestoletnim doświadczeniem, ale w życiu mogłeś nie podnieść sztangi. Także będąc osobą początkującą w treningu siłowym, wybieraj ćwiczenia, które są podstawowe. Ćwiczenia, które są globalne, wielostawowe, złożone. Takie ćwiczenia mają pobudzić jak największą ilość mięśni do pracy, mają wdrożyć cię do treningu siłowego, mają wzmocnić jak najwięcej struktur jednocześnie, a więc budujemy nic innego jak fundament. Takie przykładowe ćwiczenia to przysiady, martwe ciągi, wyciskania na ławce. I ważna uwaga numer dwa, nie musisz wykonywać stricte jednej formy, na przykład przysiadu. Jeśli czujesz, że to nie jest dla ciebie ćwiczenie, coś boli, coś nie idzie, no to śmiało poszukaj jakiegoś ćwiczenia, które dalej pracuje w tym wzorcu ruchowym, ale już nie jest konkretnym ćwiczeniem. Na przykład zamień typowy przysiad ze sztangą z tyłu na przysiad typu goblet, który jest łatwiejszy technicznie. Nikt również nie powiedział, że musisz ćwiczyć na siłowni. Możesz ćwiczyć z własną masą ciała, możesz wykorzystać gumy oporowe, możesz ćwiczyć z samym ketlem i to również jest tak samo skuteczne. Ponieważ twoje mięśnie nie mają mózgu, one nie wiedzą, czy ty jesteś na siłowni, czy ty ćwiczysz w domu. Liczy się kwestia ich dociążania. I czy ty je dociążysz poprzez własną masę ciała, czy poprzez sztangę, to nie ma większego znaczenia. I płynnie przechodzimy do ostatniej, czwartej, podstawowej zmiennej, której warto się przyjrzeć podczas układania planu treningowego. Mianowicie dostępność sprzętu treningowego. No i temat bardzo krótki. Zastanów się, jakim sprzętem dysponujesz. Czy chodzisz na pełni wyposażoną siłownię, czy może ćwiczysz w domu, na świeżym powietrzu. Jeśli któryś z tych przypadków, może masz jakiś dodatkowy sprzęt, jakieś gumy, slidery, hantelki, T R X-a, ketla, cokolwiek. Wiedząc, czym dysponujesz, łatwiej tobie lub trenerowi będzie ułożyć program treningowy. I żeby ułatwić ci cały ten proces, oto przykładowy plan treningowy wraz z omówieniem. Tak jak już ustaliliśmy wcześniej, trening będzie się skupiał na głównych ćwiczeniach wielostawowych. Kładzie on nacisk na budowanie bazy i nauczy cię podstawowej techniki podstawowych ćwiczeń.
Ważna uwaga, to jeden przykładowy dzień treningowy. Na jego podstawie spróbuj ułożyć sobie drugi, w którym będziesz wykonywać inny zestaw ćwiczeń, który będzie angażował inne ruchy, jak na przykład martwy ciąg, wyciskanie pionowe czy przyciągania poziome. Przykładowo w tym planie mamy podciąganie, czyli formę przyciągania pionowego. W drugim dniu treningowym możesz zrobić sobie na przykład wiosłowanie, czyli formę przyciągania poziomego. A więc przechodząc już do meritum, do tego planu treningowego, to plan jest właściwie jeden z przykładowych dni treningowych, jest treningiem typu F B W, Full Body Workout, czyli trening całego ciała podczas jednej sesji treningowej. Wszystkie ćwiczenia będą skupiały się na budowie siły, masy mięśniowej oraz jakości ruchu. I w tym celu bardzo pomocnym parametrem będzie tempo. Żeby nie było żadnych niejasności, to tempo niczym innym jak konkretnym czasem napięcia mięśniowego w konkretnej fazie ruchu. A więc zapis tempa zawsze wygląda w ten sposób. Pierwszą liczbą w czterocyfrowym tempie jest czas trwania fazy ekscentrycznej. Ekscentrycznej, czyli fazy rozciągnięcia, oddalania się od siebie przyczepów mięśniowych. Czyli jak schodzisz w dół przy przysiadzie, to to jest właśnie ta faza. Możesz myśleć o niej jak o fazie opuszczania. Drugą cyferką jest izometria. W tym przypadku izometria na dole ruchu, czyli napięty mięsień bez skracania jego długości. Na przykładzie przysiadu jest to czas, jaki spędzasz na dole przysiadu. Następną cyferką, w tym przypadku X, jest ruch koncentryczny. Przeciwieństwo ruchu ekscentrycznego, czyli zbliżanie się do siebie przyczepów mięśniowych. No i dla przysiadu jest to ruch wstawania. Jeśli jesteś ciekawy, dlaczego X, jest to nic innego jak skrót od angielskiego explosive, czyli ruch eksplozywny, dynamiczny, jak najszybszy. Ostatnią cyferką w tempie jest ponownie faza izometrii, faza pauzy. I w przypadku przysiadu ruch, kiedy jesteś już na górze, kiedy czekasz na kolejne powtórzenie. A więc trzy jeden x zero oznacza, że trzy sekundy schodzisz w dół, sekundę jesteś na samym dole, x jak najszybciej do góry i zero, czyli po wstaniu od razu robisz kolejny przysiad. A więc w końcu twój plan treningowy wygląda tak. Mamy ćwiczenie główne jako przysiad. Pracujemy nad ogólną siłą kończyn dolnych. Uczymy się tego podstawowego ruchu, wzmacniamy go oraz pracujemy jednocześnie nad mobilnością. Ćwiczenie numer dwa to jest podciąganie podchwytem. Wersja trochę łatwiejsza pod kątem wykonania, ale również pod kątem mobilności. To nie znaczy, że gorsza od standardowego, klasycznego podciągania nachwytem. Ćwiczenie to poprawia nasz ogólny atletyzm, siłę górnej części ciała, stabilizację stawu ramiennego, mięśni tułowia, korpusu, siłę chwytu, no i oczywiście nad bickiem, bo łapa musi być. Ćwiczeniem w serii C jest wyciskanie sztangi leżąc. Ponownie praca nad siłą górnej części ciała, natomiast w tym przypadku już mięśni pchających, a nie ciągnących. Ćwiczeniem w serii D jest ponownie atak na kończyny dolne i w tym przypadku wrzucimy sobie uginanie podudzi leżąc na maszynie. Ćwiczenie, które wzmacnia zaniedbaną przez większość ludzi grupę kulszowo-goleniową, czyli to, co masz z tyłu uda. Mięśnie niebywale ważne w kontekście zdrowia, prewencji urazów, ale i wydajności sportowej. Ostatnim ćwiczeniem będzie kółeczko. Praca nad siłą mięśni tułowia, korpusu, brzucha, lędźwi, czyli tego popularnego core, rdzenia. I tak wyglądałby ten plan treningowy. Pewnie pamiętasz z początku filmu, jak ważne jest progresywne przeciążenie, a więc łap tutaj również przykładowy model progresji w następnym tygodniu.
Pamiętaj tylko, aby zachować prawidłową formę, technikę i słuchać swojego ciała. Pamiętaj również, że jest to tylko przykładowy trening. Możesz śmiało wdrożyć zmiany, nawet bym chciał tego, żebyś wdrożył zmiany. Pomyśl również o tym jako maratonie, nie o sprincie. Traktuj to jako grę long term, jako długą inwestycję. Progresuj stopniowo i powoli. Zaleca się, żeby nie zwiększać swojej objętości tygodniowej o więcej niż dziesięć procent. Idziemy dalej.
Okay, let's go.
Skoro już mamy przykładowy plan treningowy, następną bardzo ważną rzeczą jest śledzenie postępów i monitoring. I to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ zbyt często widzę osoby, które mają plan treningowy, ale go nie śledzą. Innymi słowy, kiedy się zapytam, ile na przykład wyciskałeś tydzień temu, gościu mówi, eee, chyba osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt kilo, ile serii robiłeś, ile powtórzeń, no to na te pytanie nie ma odpowiedzi. Więc jakim cudem chcesz progresować, jeśli nie wiesz, co robiłeś wcześniej? Oznacza to, że śledzenie postępów jest niezbędne do utrzymania progresu i dokonywania świadomych zmian w programie treningowym. Aby śledzić swoje przyrosty, zapisuj liczby serii, powtórzeń, stosowane obciążenie. Staraj się stopniowo zwiększać ciężar, powtórzenia, serie. Modyfikuj tempo, wydłużaj fazy ekscentryczne, fazy pauz, stosuj skalę R P E, R I R, S R P E. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o procesie monitorowania, to daj znać w komentarzu, zrobimy taki filmik. Podsumowując, mam nadzieję, że dzisiejszy film dał Ci podstawową wiedzę w kontekście tego, jak ułożyć swój program treningowy i jak w ogóle zacząć przygodę z treningiem siłowym. Oferuje on wiele korzyści wykraczających poza wygląd fizyczny. Każdy z nas więc powinien trenować siłowo. A dzięki dzisiejszemu filmikowi powinieneś bądź powinnaś już wiedzieć, jak to rozpocząć. Jeśli masz jakieś pytania, zadaj je w komentarzu, a ja się żegnam i do następnego.